Siemanko wszystkim fanom Subaru! Dzisiejszy odcineczek będzie podsumowaniem sześciu miesięcy eksploatacji Subaru Impreza G T Turbo. W tym filmiku dowiecie się przede wszystkim, jakie naprawy dokonałem w tym czasie oraz całkowite koszty eksploatacji tego samochodu. Zapraszam do oglądania. Jak wiecie z mojego poprzedniego filmu o Subaru, tutaj jest do niego link. Możecie sobie zobaczyć, jakie naprawy musiałem wykonać po zakupie tego samochodu. Było to przede wszystkim naprawa skrzyni biegów, naprawa hamulców przednich i ogólny gruby przegląd całego samochodu. Niestety Subaru jest siedemnastoletnim autem, także trudno by było się spodziewać, żeby w ciągu pół roku eksploatacji nie wystąpiła żadna usterka. No i niestety stało się.
Stało się.
Przestał mi świecić lewy przedni halogen. Kiedy się o tym dowiedziałem, po prostu było to jak cios w plecy. Było to jak zabójstwo Cezara przez Brutusa. No ale cóż, otrząsnąłem się, rozebrałem halogen. Okazało się, że tam jest, są takie piny, które wchodzą, w, w, podłączają prąd do żarówki i ogólnie tam pojawiła się śnieć. I żarówka była dobra. Na początku myślałem, że będę musiał wymienić żarówkę, ale okazało się, że to tylko piny, więc wyczyściłem je i halogen zaczął znowu świecić. Także udało mi się, zachowałem spokój, udało mi się naprawić tę dość poważną usterkę. A teraz jeśli chodzi o poważne naprawy, to miałem problem z tylnymi hamulcami. Tutaj macie link do filmu, gdzie walczyłem z tylnym hamulcem, który słabo hamował. Koniec końców okazało się, że trzeba było wymienić klocki hamulcowe. Zamontowałem Zimmermany i do tej pory nie mam, nie mam z tym problemu. Zostało to rozwiązane, także przez pół roku takie dwie awarie. A teraz obejrzyjcie ze mną to autko od zewnątrz. Tak Subaraczek prezentuje się dookoła. Przez pół roku udało mi się nie przypierdzielić więcej w żaden krawężnik.
Udało mi się też nie przypierdzielić żadną lampę. Nie skasowałem żadnego psa. Kontroli też nie miałem. To jest ciekawostka. Pół roku eksploatacji i zero kontroli policyjnych. Ja naprawdę jeżdżę jak aniołek. A może to temu, że to Subaru, a nie B M W. Także z zewnątrz auto trzyma się, trzyma się kupy, mówiąc kolokwialnie. Z takich rzeczy do zrobienia, no niestety, tutaj to, to się, to cały czas wychodzi. Wychodzą cały czas te nadkola, które muszę, z którymi muszę zrobić w końcu porządek. E, jakieś ryski, delikatne wgniotki, wiadomo, trochę, trochę jest takich, troszkę jest takich dupereli na tym aucie. Tak jak na przykład tutaj na tylnej klapie. Lewe nadkole to już w ogóle, kurde, niezbyt mi się podoba ta pękająca szpachla. Ale kiedyś przyjdzie czas na to, żeby zrobić z tym porządek. Ogólnie nie jest źle jak na Subaraka. Najważniejsze jest to, że podłoga jest zdrowa. Możecie sobie zobaczyć podłogę na jednym z moich filmików, jest naprawdę zdrowa. Hamulce działają jak należy. Także jestem z siebie dumny. Nie skasowałem Subaraka przez pół roku i mam nadzieję, że ten stan rzeczy się nie zmieni. Zrobiłem też trochę porządku pod maską. Pokażę wam zaraz. Także niedawno została zrobiona wymiana oleju. Ta napisana markerem tutaj już jest nieważna. Ta jest ważna, bo dotyczy skrzyni biegów. Tutaj mamy olejek, karteczka. No dobra, ale mniejsza z tym. Z ważniejszych rzeczy, które zrobiłem, to przede wszystkim było odrdzewienie tej rozpórki i przemalowanie jej, żeby wyglądała po ludzku. Tak to wyglądało wcześniej. Pomalowanie tego kawałka metalu już jest brudne, ale to ładnie wyglądał, jakby świeżo pomalowany. I to w zasadzie wszystko, jeśli chodzi o naszą poczciwą, o, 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 o rzeczy, które są pod maską. Pokażę wam jeszcze taką ciekawostkę. To jest strasznie wkurzająca rzecz. Tu, to jest e, oś dźwigni od zaworu wastegate w turbosprężarce. On się, kurde, skubaniec potrafi zacinać.
Zacina się tutaj. I jest problem z przeładowaniem. Jest taki charakterystyczny gulp, gulp przy zdjęciu nogi z gazu. Jest też problem czasami przy przyspieszaniu, bo on po prostu przeładowuje. I dobrze, że jest wskaźnik ciśnienia do ładowania, bo widzę, że widzę, że ciśnienie rośnie za mocno w, w górę, także trzeba w odpowiednim momencie zdjąć nogę z gazu, żeby nie wysadzić silnika. Ale to przesmarowałem smarem ceramicznym wysokotemperaturowym i jak na razie problem zniknął. Także jeśli chodzi o maseczkę, to tyle. Także jak widać, w miarę staram się dbać o tego Subaraka, żeby go nie skasować na pierwszym lepszym słupie i żeby wszystko trzymało się, trzymało się całości. Dobra, teraz najciekawsze, czyli koszty eksploatacji. Ha, ha, ha. Więc zacznijmy od tego. Ilość kilometrów, które przejechałem przez pół roku, to sześć tysięcy kilometrów. Ilość wykonanych przeze mnie tankowań do pełna. Podkreślam, że za każdym razem była to benzyna dziewięćdziesięcioośmiooktanowa, to dwadzieścia tankowań. Średnie spalanie to trzynaście przecinek dziewięćdziesiąt osiem litra na sto kilometrów. Średni koszt przejechania jednego kilometra to siedemdziesiąt sześć groszy. Niestety wyniki obliczeń śred-, średnich, e, liczb, średniego spalania pomnożonego przez ki-, przejechane kilometry nie pokrywa się z tym, ile wydałem na samo paliwo, ponieważ kiedy policzyłem wszystkie paragony, okazało się, że przez sześć miesięcy wydałem pięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt złotych na paliwo, robiąc tysiąc kilometrów miesięcznie. Aby pokazać Wam całokształt kosztów eksploatacji tego samochodu przez sześć miesięcy, muszę dodać ilość pieniędzy wydanych na paliwo i ilość pieniędzy wydanych na, yy, części eksploatacyjne. A było to w ostatnim czasie wymiana klocków, wymiana oleju yy, i tam były jakieś lakiery do pomalowania, lakiery, papier ścierny, żeby pomalować tę rozpórkę pod maską. Myślę, że mogę to zaokrąglić do kwoty pięciuset złotych, czyli jeśli dodamy pięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt złotych plus pięćset złotych, wychodzi nam kwota sześć tysięcy złotych. Więc jeśli macie zamiar robić tysiąc kilometrów miesięcznie takim samochodem musicie liczyć się z kosztem tysiąca złotych miesięcznie na utrzymanie tego auta. Ale weźcie też pod uwagę, że nie uwzględniłem tutaj kosztów e, ubezpieczenia, to indywidualnie, róż, różne mamy stawki, także nie będę tego porównywał. Ubezpieczenia, przeglądu samochodu. Też nie wliczyłem tutaj w te koszta eksploatacji tych napraw, które zrobiłem od razu po zakupie, ponieważ te naprawy wynikały z zaniedbań, po prostu z takich grubych zaniedbań poprzedniego właściciela. No, gdyby auto było regularnie serwisowane, nie, nie poniósłbym tych kosztów takich nagłych, dużych, jednostkowych. Także tego nie wliczałem. Jeszcze raz reasumując, sześć miesięcy, sześć tysięcy złotych. Tak wygląda, tak wygląda eksploatacja Subaru Impreza G T Turbo. Polecam. Jeszcze na sam koniec chciałbym poruszyć kilka kwestii eksploatacyjnych na temat Subaraczka. Najważniejsze jest to, aby mając takie auto zawsze rozgrzewać silnik przed jakimś takim mocniejszym przyciskaniem gazu. Ja staram się, żeby nie tylko temperatura e, silnika była już na swoim miejscu, tylko jeszcze odczekuję kilka minut, ponieważ olej w silniku nagrzewa się wolniej niż płyn chłodniczy. I musimy to brać pod uwagę. To, że mamy na wskaźniku temperaturę silnika optymalną, nie znaczy, że olej rozgrzał się już do optymalnej temperatury. Dobrze jest mieć dodatkowy wskaźnik temperatury oleju. Ja takiego nie mam. Miałem, zepsuł się, teraz nie mam. Także staram się, żeby po prostu trochę więcej odczekać, jeśli silnik był zimny i chcemy trochę przycisnąć, żeby trochę odczekać, żeby on się jeszcze bardziej nagrzał. Kolejną istotną kwestią, jeśli chodzi o eksploatację turbobenzynowego silnika, i już tutaj mam na myśli nie tylko Subaru, ale wszystkie turbobenzyny, jest to, żeby studzić turbosprężarkę. No nie tylko benzyny, diesle też, chociaż diz-, diesli to tak mocno nie dotyka, bo diesle nie mają, nie osiągają takich temperatur jak benzyniaki. Także głównie jeśli chodzi o turbobenzyny, trzeba studzić turbosprężarkę. Jeśli zgasimy silnik po ostrej jeździe, to jest po prostu, tam się dzieje masakra w tej turbosprężarce. Ech, tam olej spala się na wirniku. A kiedy olej spala się na wirniku turbosprężarki, tworzą się cząsteczki stałe, które działają jak papier ścierny. To rozpieprza waszą turbosprężarkę.
Pamiętajcie, żeby wystudzić turbinę, zanim zgasicie silnik. Dobrym rozwiązaniem jest turbo timer. Akurat taki posiadam, był już zamontowany wcześniej. Także polecam. Fajne rozwiązanko. A teraz, teraz coś, co nie każdemu się spodoba. Być może mój samochód pojawi się na jakimś portalu aukcyjnym, wystawiony na sprzedaż, ponieważ niestety zachorowałem na samochód elektryczny. Po prostu idea jazdy na prądzie mnie tak pochłonęła, że albo będę budował jakiś samochód elektryczny samemu, z czego pewnie będę zdawał relacje, albo kupię jakieś gotowe auto typu Nissan Leaf. Jesz- jeszcze nie wiem, bo to jest temat tak świeży, że, że, że nie mogę się jakoś konkretnie ukierunkować, ale Subarak chyba zostanie sprzedany i, i będzie prąd, prąd, wolty. Mam nadzieję, że rzeczy, które tu powiedziałem, przydadzą Wam się chociaż trochę i że było tutaj coś ciekawego w tym filmiku. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam i do zobaczyska.